Czy Nenad Bjelica będzie nowym selekcjonerem reprezentacji Polski? A to ci news, to ciekawa tak naprawdę sprawa. Samą sprawę praktycznie sądował Zbigniew Boniek, ale w kontekście jakby tego, żeby Bjelica został trenerem włoskim. Czy rzeczywiście Boniek dzwonił do Bjelicy, pytał się, sądował sprawę w kontekście jakiegoś klubu włoskiego, a może to był pretekst po to, żeby dowiedzieć się, jaki ma kontrakt Bjelica w kontekście reprezentacji Polski, że na przykład Zbigniew Boniek robi sobie listę trzech czy czterech kandydatów, którzy mogą zostać selekcjonerami reprezentacji Polski. No właśnie, dzisiaj na temat dosyć ciekawej tak naprawdę sytuacji, ale o tym wszystkim w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem. Kliknij także w dzwona, dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. Wejdźcie też na mojego fe- Facebooka, fanpage'a na Facebooku i zostawcie lajka. No właśnie, dzisiaj na temat ciekawej sytuacji dotyczącej Nenadia Bjelicy, tak? Czy ten właśnie trener zostanie selekcjonerem reprezentacji Polski? Ostatnio dziennikarka T V P Poznań, a więc miasta, z którego tutaj po prostu pochodzę, Beata Ory-Stroińska, rozmawiała właśnie z byłym trenerem Kolejorza Nenadią Bjelicą. No i on przyznał, że rzeczywiście kilka tygodni temu kontaktował się z nim Zbigniew Boniek i pytał się po prostu w kontekście tutaj, jaki ma kontrakt, jak ma praktycznie długo ważny kontrakt, ale nie w kontekście reprezentacji Polski, że chciałby go zatrudnić w P Z P N, tylko sądował tak naprawdę w kontekście, że jest nim zainteresowany jeden z włoskich klubów. Pytanie jest takie, czy Nenad Bjelica kłamie, a tak naprawdę chodziło o reprezentację Polski, czy Zbigniew Boniek zastosował taki fyrtel, tak, że po prostu niby tam się interesuje klub włoski, a tak naprawdę on sam sonduje jako prezes P Z P N-u, czy Bjelica jest wolny do wzięcia tak na tym rynku piłkarskim. No dosyć ciekawa sytuacja. No właśnie, i co mówi tutaj właśnie Nena, Nenada, Nenadia, Nenada Bjelic właśnie z rozmową, z rozmową z dziennikarką T V P Poznań, dziennikarką tutaj Beatą Ory-Stroińską. Mówi w ten sposób, cytuję: Teraz nie jestem zainteresowany objęciem posady selekcjonera reprezentacji Polski, ponieważ trenuję N K Osijek. Mój kontrakt obowiązuje jeszcze przez ponad dwa i pół roku, dlatego teraz nie jestem zainteresowany, ale w przyszłości może taka opcja się pojawić. Tak powiedział właśnie Bjelica. No, nie ma co się dziwić, że nie powie takiej sytuacji, tak, no bo jak nie ma podpisanego kontraktu z reprezentacją, to przecież nie powie, tak, tak, jestem zainteresowany prowadzeniem reprezentacji, no bo jakby to wyglądało w oczach po prostu tego pracodawcy, którego jest trenerem, tak, czyli N K Osijek, a jeżeli będzie miał już kontrakt podpisany, to wtedy może powiedzieć, że jest zainteresowana, tak, to nie może, no bo to jest po prostu jakby nieetyczne, tak, niemoralne. No właśnie, ale Bjelica mówi w ten sposób. piętnaście, może dwadzieścia dni temu dzwonił do mnie prezes P Z P N-u, zadzwonił, bo jeden z włoskich klubów o mnie pytał, a on nie wiedział, czy jestem związany z Osijekiem, e, długą umową, stąd ten kontakt. Opowiedział mi oczywiście o sytuacji reprezentacji Polski Jerzego Brzęczka, z którym zresztą się znam, graliśmy swego czasu przeciw sobie w Austrii, nie jesteśmy może przyjaciółmi, ale się znamy.
Prezes Boniek wspomniał, że reprezentacja Polski nie grała ostatnio na miarę swoich możliwości, a presja mediów jest duża. Koniec cytatu, tak mówi Bjelica. No i tutaj pojawia się wiele nieścisłości, bo tak, skoro dzwoni do niego prezes P Z P N u w kontekście klubu włoskiego, to po co mu opowiada o naszych problemach, które są tu w Polsce, że jest presja mediów, że jednak ta reprezentacja nie do końca gra tak, jak po prostu wszyscy tego byśmy się spodziewali. Co ma piernik do wiatraka, tak? Jeżeli dzwonię do lekarza, to nie mówię lekarzowi na przykład, że rano miałem problemy z samochodem, że nie chciał mi zapalić, bo jest po prostu zimno na dworze, tylko po prostu dzwonię, umawiam się na wizytę, tak? No więc po co po prostu jakby Zbigniew Boniek porusza ten temat? Kolejna kwestia jest taka, po co tak naprawdę Zbigniew Boniek ma być jakimś emisariuszem, wysłannikiem klubu włoskiego, tak? A co kluby włoskie nie mają swoich menadżerów, swoich praktycznie przedstawicieli, żeby mogli się skontaktować? Wiadomo, że Zbigniew Boniek jest mocną personą i w Polsce, a także we Włoszech, tak? Jest cenionym praktycznie komentatorem meczów, dziennikarzem, można być ekspertem, tak, piłkarskim, no ale bez przesady przecież wiedzą, że po prostu Zbigniew Boniek jest teraz w Polsce, ma swoje obowiązki jako prezes P Z P N u, no i nie wiem, jakiś klub włoski będzie mówił, kurczę, może weźmiemy Bjelicę, no to kto się z nim skontaktuje, to weźcie Bońka, to zadzwońcie, żeby on z Polski zadzwonił, bo co, bo jest taniej, tańsze są po prostu połączenia, przecież mogą równie dobrze zadzwonić jakiś inny agent piłkarski, jest mnóstwo piłkarzy praktycznie właśnie rodaków, tak, Bjelicy, czy agentów piłkarskich, byłych świetnych piłkarzy, którzy występują w Serie A, mogliby się skontaktować bezpośrednio. No właśnie. Więc tutaj pojawia się po prostu dziwna sprawa, tak, że Boniek dzwoni do Bjelicy w sprawie Serie A. Wiadomo, że mogą poruszać różne sprawy piłkarskie i nagle wykłada po prostu tę sprawę, jak wygląda kwestia reprezentacji Polski. No właśnie, potem Bjelica mówi w ten sposób. Teraz nie jestem zainteresowany objęciem posady selekcjonera reprezentacji Polski, ponieważ trenuję z N K Osijek, tak to mówił. Wiem, jak trudno pracuje się w Polsce, z tego powodu myślę, że oczekiwania są większe niż możliwości reprezentacji. Polska ma Roberta Lewandowskiego, wybranego najlepszym piłkarzem na świecie. Świetna sprawa, ale to nie wszystko. Oczywiście macie bardzo dobry zespół i wielu dobrych piłkarzy. Także młodych, których trenowałem w Lechu, Robert Gumny, Tomasz Kędziora, Jan Bednarek, Kamil Jóźwiak, Jakub Moder. Wszyscy grali u mnie, także doświadczony Maciej Makuszewski czy w Dynamie Damian Kądzior. Tak mówi tutaj właśnie Bjelica. No dosyć, koniec cytatu. To by był dosyć ciekawy trop, że Zbigniew Boniek chciałby mieć Bjelicę jako selekcjonera reprezentacji Polski. Znaczy ja powiem w ten sposób, że Boniek może nie stawia na niego po prostu jako pewny punkt, bo też trzeba pamiętać o tym, że oczywiście Jerzy Brzęczek jest selekcjonerem reprezentacji Polski, ale Boniek cały czas sprawdza, tak, kto mógłby być selekcjonerem, zabezpiecza się. Tak samo jak był Adam Nawałka, jak jeszcze jak po prostu Adam Nawałka był selekcjonerem, to już Zbigniew Boniek sądował, spotykał się z różnymi po prostu kandydatami i tak dalej, sądował, czy po prostu mogą, bo to jest też takie proste, tak, niektórzy mają obowiązujące kontrakty, nie chcą po prostu prowadzić tej reprezentacji. Oczywiście jak wakat się zwolni, że trener już jest zwolniony, selekcjoner jest zwolniony, to wszyscy potem się zgłaszają na chętnego. Natomiast no tutaj Zbigniew Boniek chciałby pewnie zachować ciągłość, gdyby na przykład sam, bo też może taką przyjmować takie po prostu jakby założenie, że Jerzy Brzęczek sam mógłby się na przykład pod wpływem presji mediów czy, czy po prostu opinii publicznej podać do dymisji, no i co wtedy po prostu jakby P Z P N musi znaleźć szybko selekcjonera. No więc to nie jest powiedziane, że Bjelica musiałby być numerem jeden, ale mogła być właśnie taka, taka hierarchia, nie wiem, trzech na przykład, czy czterech selekcjonerów potencjalnych, kto po prostu jest wolny na liście rezerwowych, gdyby coś nie wyszło, tak, gdyby po prostu coś wypadło. No właśnie, i teraz mówi, właśnie mówi w ten sposób, że e, wiem, jak trudno pracuje się w Polsce, z tego powodu myślę, że oczekiwania są większe niż możliwości reprezentacji. E, tak powiedział tutaj Bjelica. Pytanie jest takie, czy to właśnie go nie zniechęciło, tak, Bjelicę, że jak oczekiwania są większe niż możliwości. No wiadomo, że oczekiwania są większe, w każdym klubie są po prostu oczekiwania większe i apetyt praktycznie jest większy, tak? Ostatnio fajny powiedział po prostu słowa Wojtek Szczęsny w, w wywiadzie dla Food Trucka na YouTubie. Mówił, że on tam jest kibicem Arsenalu praktycznie od dwutysięcznego roku i tak dalej, że patrząc po prostu przez pryzmat tego, jak ten klub jest zorganizowany, finanse i tak dalej, to Arsenal powinien być jednym z najlepszych klubów na świecie. No a dzisiaj, gdzie, gdzie, gdzie praktycznie jest dzisiaj Arsenal Londyn, tak? Z punktu widzenia finansowego, transferów, funkcjonowania powinien być praktycznie w tej czołówce, a dzisiaj Arsenal praktycznie tak ledwo daje radę, jeśli chodzi o po prostu tutaj ligę angielską, tak, gdzie jest praktycznie w tabeli, bardzo kiepsko sobie radzi, gdzie już w ogóle jeśli chodzi o europejskie rozgrywki. No więc tak samo, no więc oczekiwania kibiców są zdecydowanie większe niż po prostu na przykład to, co prezentuje drużyna, tak na przykład Arsenal Londyn, tak, Wojtek Szczęsny był nie tylko piłkarzem, bramkarzem Arsenalu, też jest po prostu kibicem tej drużyny. Tak samo tutaj, tak, kibice, jeśli chodzi o reprezentację Polski, są wierni, oddani, przychodzą nawet jak ta reprezentacja przegrywa mecze, ale też oczekiwania są ogromne, tak, tu presja społeczna, hejty. No to to jest, to, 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 jest, to, to jest też to, co mówił Zbigniew Boniek, że pensja wysoka selekcjonera to też po prostu w jakiś sposób jest ekwiwalent za stres po prostu i to pres, tą presję psychiczną, mentalną, tak, która jest wywierana na selekcjonerze, tak, to jest jak w, w jakiś sposób ekwiwalent. Aczkolwiek, no to wiadomo, trzeba, trzeba po prostu znosić takie ciężary, to nie. No właśnie, piętnaście, może dwadzieścia dni temu dzwonił do mnie prezes P Z P N-u, czyli to by wychodziło już tak mniej więcej po prostu w połowie grudnia. Czy zatem Zbigniew Boniek by właśnie rysował sobie jakiś scenariusz na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok? Wiadomo, że tutaj Jerzy Brzęczek jest, jest selekcjonerem reprezentacji Polski, ma prowadzić reprezentację na mistrzostwach w tym roku. Nic faktycznie na to się nie wskazuje, nie zmienia i tak dalej. Chyba że na przykład Zbigniew Boniek robi coś takiego. Będą jakieś fatalne tutaj jeszcze mecze, jeśli chodzi o reprezentację, te mecze, które będą mieć miejsce w marcu i na krótko na przykład przed mistrzostwami doszłoby do zmiany selekcjonera, ale nie chciałby po prostu kogoś wziąć praktycznie od czapy, tylko ktoś, kto ma po prostu wcześniej doświadczenie, bo tak tutaj właśnie mówi sam Bjelica, że on po prostu miał tych młodych zawodników, Robert Gumny, Tomasz Kędziora, Jan Bednarek, Kamil Jóźwiak, Jakub Moder. Być może bie-, właśnie myślenie jakby tutaj Zbigniewa Bońka jest takie, takie, że on miał kontakt z tymi, tymi zawodnikami, że ci zawodnicy dobrze się prezentowali. Wiadomo, że to nie jest też kwestia, bo Bjelica już nie jest trenerem Lecha, ale oni się dalej po prostu dobrze prezentują.
Część już opuściła przecież Lecha, więc może jest takie myślenie, że gdyby on został selekcjonerem, to właśnie mógłby jeszcze pociągnąć wyżej tą grupę tych młodych piłkarzy, z którymi wcześniej faktycznie współpracował. Sprytne tak naprawdę myślenie, bo selekcjon-, znaczy prezesa P Z P N u, bo też takie przedstawiałem jakby zestawienie, jeśli chodzi o polską reprezentację, to tam bodajże ośmiu zawodników, jeśli chodzi o polską reprezentację, to są zawodnicy, którzy w przyszłości byli piłkarzami Lecha Poznań. Wychowankowie, oczywiście oni potem się rozpieszli, poszli po prostu do różnych klubów, do Bundesligi, do Serie A i tak dalej, w, w, do Ligi Angielskiej. Natomiast rzeczywiście praktycznie ośmiu zawodników, no oczywiście to może się zmieniać, ale to dużo praktycznie zawodników. Kiedyś to był trzon z Legii Warszawa, dzisiaj po prostu taki trzon to są po prostu byli piłkarze, wychowankowie Lecha Poznań. No właśnie, napiszcie w komentarzach, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie. To wszystko na dzisiaj. Pozdrawiam, zostawcie suba, trzymajcie się.